Opis przepisu: Uwielbiam drożdżowe wypieki. Szczególnie te puchate bułeczki z dżemem wyjęte prosto z piekarnika. Istna rewelka dla podniebienia. Ciasto z tego przepisu wychodzi niezwykle puchate, pięknie wyrośnięte i mięciutkie. Zamiast dżemu możesz przygotować je z ulubionym nadzieniem jak N P, Nutella, marmolada, powidła czy świeże owoce. Te bułeczki z dżemem można po upieczeniu opruszyć cukrem pudrem czy udekorować lukrem, polewą czekoladową. Bułeczki drożdżowe. Te puchate bułeczki z dżemem smakują zarówno dzieciom, jak i dorosłym. Możesz je zabrać do szkoły, pracy czy na piknik. Żeby ciasto nie zrobiło się twarde na drugi dzień, najlepiej je przechowywać w szczelnym pojemniku. Z przepisu wychodzi około dwanaście sztuk bułeczek z dżemem, średniej wielkości. Jeśli szukasz podobnego przepisu z użyciem puszystego ciasta drożdżowego, to koniecznie wypróbuj mój sprawdzony przepis na rogaliki drożdżowe. Przepis na puchate bułeczki z dżemem. Składniki: rozczyn, trzydzieści gramów drożdży świeżych, sto mililitrów mleka, jedna łyżka cukru, dwie łyżki mąki pszennej, ciasto, pięćset dwadzieścia gramów mąki pszennej, sto gramów cukru, jedna łyżeczka cukru z prawdziwą wanilią lub pasty waniliowej, dwa żółtka, jedno jajko, osiemdziesiąt gramów rozpuszczonego masła, sto pięćdziesiąt mililitrów mleka. Dodatkowo, gęsty dżem lub marmolada owocowa, jeden roztrzepane jajko. Kopiuj puchate bułeczki z dżemem. Przepis krok po kroku. Krok jeden. Zaczynamy od przygotowania rozczynu drożdżowego. Do miseczki kruszymy świeże drożdże, trzydzieści gramów, dodajemy cukier, jedna łyżka, letnie mleko, sto mililitrów, i mąkę, dwa łyżki. Mieszamy dokładnie i odstawiamy na dziesięć minut do wyrośnięcia. W tym czasie rozczyn powinien zwiększyć swoją objętość. Krok dwa. W tym czasie żółtka, dwie sztuki, jedno jajko miksujemy z cukrem, sto gramów, oraz pastą waniliową, jedna łyżeczka, na wysokich obrotach miksera do powstania jasnej, puszystej masy. Krok trzy. To powinno zająć około cztery do pięciu minut. Krok cztery. Do masy jajecznej wsypujemy przesianą mąkę pszenną, pięćset dwadzieścia gramów, roztopione i przestygnięte masło, osiemdziesiąt gramów, oraz letnie mleko, sto pięćdziesiąt mililitrów. Krok pięć. Dodajemy także wyrośnięty rozczyn drożdżowy. Wyrabiamy ręcznie lub za pomocą robota gładkie ciasto, to powinno zająć przynajmniej cztery minuty. Odstawiamy na godzinę w ciepłym, nieprzewiewnym miejscu. Najlepiej przykryć je ściereczką. Krok sześć. Ciasto powinno przynajmniej podwójnie zwiększyć swoją objętość. Przekładamy je na stolnicę i lekko wyrabiamy. Rozwałkowujemy ciasto na około pięć milimetrów grubości. Wycinamy kółka za pomocą N P, mniejszej miseczki do płatków czy większego kubka. Na środek każdego kółka nakładamy łyżeczkę gęstego dżemu lub marmolady. Zwijamy boki w kierunku środka, aby szczelnie schować w cieście nadzienie. Mi wyszło dwanaście bułeczek drożdżowych. Krok siedem. Układamy bułeczki równomiernie, w odstępach od siebie, na wyłożonej papierem do pieczenia foremce. Smarujemy każdą roztrzepanym jajkiem. Piec przez dwadzieścia dwa do dwudziestu pięciu minut w temp sto osiemdziesiąt stopni.
Po upieczeniu oprószamy bułeczki drożdżowe cukrem pudrem. Puchate bułeczki z dżemem warto przechowywać w szczelnym pojemniku lub przykryć ściereczką.